No, liczy się to, co w sieci. I tą jedną bramką, tym jednym jajeczkiem wielkanocnym pokonuje nas zasłużenie w sumie Constract Lubawa, aczkolwiek postawiliśmy bardzo trudne warunki i mieliśmy jakiś tam swój pomysł na to, żeby grać mądrze, ale przede wszystkim walczyć. Póki walczyć, jesteś zwycięzcą. Niestety pierwsza bramka to jest kardynalny błąd. Szkoda. Druga tak samo. No, no ja za, na, na boisku za zawodników nie mogę być. Musta miał dwie sytuacje świetne w pierwszej połowie przy jeden zero na jeden jeden, gdzie miał tylko do góry strzelić, strzelił dołem, obronił bramkarz. Natomiast ta ostatnia przy przewadze, mieliśmy tam swój pomysł, wiedzieliśmy, że ten tunel nie jest taki, czyli ta przekątna na długi słupek dobrze kryta przez Constract i tam szukaliśmy swojej szansy. Gdyby może dokładniejsza ta piłka była, gdyby może Musta dołożył lepiej tą główkę, to może byśmy się cieszyli, mielibyśmy zajączka zamiast Śmigusa Dyngusa, którego w sumie nie było, bo tego się obawialiśmy wszyscy. Myślę, że kibice mogą być dumni z Wilanowa, że postawiliśmy bardzo twarde warunki mistrzowi Polski, kandydatowi do ponownego tytułu. Ja życzę wszystkim Państwu spokojnych świąt wielkanocnych, aby były spełnione, spędzone w, w ciszy, w spokoju, ponieważ wracamy zaraz w środę na, na parkiety do Wilanowa. Zapraszam na mecz z Komprachcicami, gdzie również pokażemy ducha walki, ducha sportu, bo tak jak mówię, zawodnik i, i, i trener zawsze się obronią przede wszystkim walką i pomysłem, taktyką na, na ten mecz. W tym meczu przegraliśmy jednym golem, ale uważam, że mogliśmy zremisować. Nie byłoby może to sprawiedliwe, ale uhonorowaniem tego, co dzisiaj zaprezentowaliśmy na parkiecie.
No co, szkoda, że taki mecz potrafimy zagrać przeciwko Lubawie teraz, a nie w zeszłym tygodniu, kiedy faktycznie graliśmy z rywalami bezpośrednio o miejsca w playoffach. Natomiast na pewno no, gra cieszy. Małe jakieś tam <laughs> znowu niuanse są, do których można się przyczepić, czyli to, że budzimy się dopiero przy jeden dwa zero i wtedy zaczynamy grać, gramy jak równy z równy z Lubawą. Wiadomo, no, dominują, prowadzą grę, natomiast no, tego się można było spodziewać. Mieliśmy swoją taktykę, która działała całkiem nieźle. E, przede wszystkim pokazujemy, że potrafimy walczyć, potrafimy biegać, potrafimy e, stawiać, e, nie odpuszczać i włożyć tą nogę tam, gdzie, tam, gdzie trzeba. Szkoda, że tydzień, tydzień za późno, natomiast no mówię, cieszmy się. E, dobrze, nie, nie dostaliśmy tak jak niektóre drużyny, drużyny przegrywają, przyjeżdż-, nie wiem, przy, przy, podkładają się, znaczy podkładają, w sensie kładą się przed Lubawą, przegrywają dwunastoma, dziesięcioma bramkami. E, cieszy to, że my tak nie podeszliśmy do meczu, dlatego brawa dla chłopaków, dwa jeden. Myślę, że e, nie ma się czego wstydzić i święta spędzimy w spokojnej, dobrej atmosferze.
No mieliśmy taki plan, by dzisiaj grać dosyć zachowawczo po tym, jak zdobędziemy prowadzenie. Nie chcieliśmy zespołowi rywala zagrać z kontry, dlatego też staraliśmy się kontrolować grę dużo, przez długi czas ją trzymając. Długimi momentami nam się to udawało.
Tworzyliśmy sobie też z tego dobre sytuacje, nie kończyliśmy ich. No i taki jest futsal, jak wygrywa się tylko dwa zero, w końcówce tracimy bramkę na dwa jeden, gra z lotnym bramkarzem to zawsze szansa do strzelenia bramki. Także było gorąco, myślę, że głównie z tego powodu właśnie, że nie wykorzystaliśmy kilku, kilku dobrych sytuacji, ale też trzeba powiedzieć, że zespół z Wilanowa dzisiaj grał bardzo ambitnie, mieli swój plan na to spotkanie i jak widać prawie osiągnęli sukces.
Dzisiejsze spotkanie z, z przeciwnikami z Wilanowa na pewno było trudne. Myślę, że większość, większość spotkania kontro- kontrolowaliśmy grę, ale, ale pod koniec się, się wkradła nerwowość. Na pewno bramkarz rywali dzisiaj na, na bardzo wysokim poziomie. Mieliśmy wiele sytuacji, niestety większości z nich nie wykorzystaliśmy. I potem, potem właśnie końcówka zrobiła się dosyć nerwowa.